Młoda kobieta w wieku dwudziestu pięciu lat pewnie stała na własnych nogach. Miała wszystko, o czym marzyła, z wyjątkiem męża. Oczywiście nie posiadała jachtów ani ekskluzywnych rzeczy. Nie była milionerką, ani rozpieszczoną blondynką, ani też nie miała takich wymagań. Ale to, co miała, w zupełności jej wystarczało. Przyzwoite mieszkanie, na które nie pomagali jej rodzice, było w nowym budownictwie, ale w przystępnym segmencie cenowym. Rodzice dali połowę kwoty, a resztę dołożyła sama. Nowy, również budżetowy samochód, również zarobiła sama, pracując w dobrze płatnej firmie finansowej. Krysia trafiła do tej firmy również dzięki swoim umiejętnościom. Nikt jej nie protegował. Właściwie nie miała już większych pragnień. Ukochana osoba obok, to o czym myślała i co wszyscy wokół jej mówili. Ale młoda kobieta nie spieszyła się, by chwytać byle kogo. Uważała, że czas jeszcze jest i nie ma powodu do paniki. Ale los podarował jej na dwadzieścia pięć urodziny ukochanego, pretendującego do roli męża. Już po kilku miesiącach znajomości Krysia otrzymała oświadczyny. Ale radować się było za wcześnie, bo wyglądało to jak płócina w twarz. Jak to zwykle bywa, na początku wszystko wyglądało romantycznie. Koła był jej rówieśnikiem i poznali się na spotkaniu absolwentów, jak to dziwnie by nie brzmiało. Otóż w dziewiątej klasie przeszła do innej szkoły. Ale na spotkanie klasowe nigdy nie była zapraszana. Koła natomiast przeniósł się do jej starej szkoły i w tym roku po raz pierwszy się spotkali. Koła okazał się dżentelmenem i zaofiarował, że odprowadzi ją do domu. Trudno było odmówić, tak się o nią martwił, jak wróci sama. Zgodziła się, choć sama była samochodem, było wzruszające obserwować, jak młody człowiek znalazł to, że dziewczyna nie pije, czymś rzadkim i był tym zachwycony, nie wiedząc, że była za kierownicą. W rezultacie Krysia musiała podwieźć chłopaka do domu. Odmawiał i w żaden sposób nie chciał jej obciążać, ale nie mogła go wysadzić i pójść do domu. Tak to wszystko zaczęło się dyskretnie. A potem przerodziło się w poważny związek, a Krysia uważała, że znalazła swoje szczęście. W życiu Kouli nie było tak bajkowo, jak u jego dziewczyny. Niewielka pensja, stanowisko poniżej wszelkiej krytyki, operator w banku. Nie ma własnego mieszkania, samochodu, oszczędności. W porównaniu z Krysią był na samym dnie, jak uważał. Po spotkaniu absolwentów zrozumiał, że ma do czego dążyć i było mu smutno, że nic nie osiągnął w porównaniu z rówieśnikami. Wcześniej uważał, że jest w porządku, wszystko jeszcze przed nim i nawet odnosił sukcesy u dziewczyn, a Krysie zaproponował odprowadzić tylko dlatego, że inne koleżanki z klasy były zajęte lub wyglądały wręcz strasznie.
Podczas przyjęcia mało mówiła. Inne dziewczyny trajkotały, przerywając sobie nawzajem o swoich dzieciach, a ona nie miała o czym wtrącić. Oznacza to, że nie ma jeszcze potomstwa. W ogólnym zarysie było jasne, że nie jest pokrzywdzona przez życie i wygląda przyzwoicie, a nawet lepiej niż reszta. Ale w końcu na spotkanie absolwentów wszyscy ubierają się, aby zrobić wrażenie i pokazać, że dobrze sobie radzą w życiu. Dlatego dla Kouli było niespodzianką, że jego nowa znajoma ma taki samochód. Młody człowiek połączył wszystkie fakty i zrozumiał, że to jest przeznaczenie, którego nie można zmarnować. Na szczęście od razu wymienili się numerami telefonów. Wszyscy się wymieniali, aby mieć na przyszłość, żeby nikt się nie zgubił, a może kiedyś znów zechcą zorganizować takie spotkanie. Potem Koła zaproponował jej spotkanie po pracy, ale Krysia odpowiedziała wymijająco, nie dając mu żadnej nadziei. Gdyby Koła nie był uparty, nic by między nimi nie wyszło. Ale młody człowiek był zdeterminowany. Nie mógł zmarnować swojej szansy i robił wszystko, aby zaskarbić sobie sympatię Krysi. Nie to, żeby się w niej zakochał. Nie była dziewczyną jego marzeń, ale było w niej coś słodkiego, przyjemnego, a przede wszystkim była zamożna. Jej dobrobyt przyciągał Kole jak magnes. Ta dziewczyna była jego przepustką do nowego, lepiej urządzonego życia, gdyby tylko wiedziała, jak kosztowne jest wynajmowanie mieszkania. Zresztą nie czuł się jak utrzymanek. Krysia była mu miła. A skoro nie ma miłości, to komu w ogóle potrzebne są te sentymentalne sprawy? Miłość i tak wcześniej czy później przemija, rozbijając się o codzienne problemy. Trzeba myśleć o praktyczności. I z Krysią mogliby całkiem dobrze żyć, ale młoda kobieta nie widziała w nowym znajomym kogoś, z kim chciałaby związać swoje życie. Podwiozła go do domu, porozmawiali, myślała, że to już koniec. Ale Koła zaczął do niej dzwonić. Nie można powiedzieć, że to ją bardzo niepokoiło lub denerwowało. Traktowała go jak upartego przyjaciela. Jednocześnie rozumiejąc, że zaleca się do niej. Z nudów podtrzymywała z nim przyjacielskie relacje, nie myśląc, że to zajdzie tak daleko. Młody człowiek przez około miesiąc usilnie jej się zalecał, aż w końcu jej serce stopniało. Przynosił jej kwiaty, zapraszał do kina, na kawę, na różne spacery. Rozśmieszał ją, słuchał i sam opowiadał, jak marzy o rodzinie. Teraz nie miał po co wracać do domu, tam nikt na niego nie czekał. A jakby to było dobrze, gdyby tam czekała na niego żona, pobiegłby z pracy do ukochanej. Krysia nadstawiła uszu i już sama wyobrażała sobie, jak to będzie przyjemne, gdy witasz ukochanego z pracy, a on cieszy się, że na niego czekasz w domu.
Oczywiście rozumiała, że Koła nie będzie nosił jej na rękach. To już zbyt słodka romantyka. Ale będą chodzić, trzymając się za ręce, oglądać ulubione filmy, przytuleni na kanapie, a przy kolacji opowiadać sobie nawzajem, jak minął im dzień. I będzie jeszcze wiele innych drobnostek, z których składa się szczęśliwa rodzina. I dość szybko ukochany przeprowadził się do niej do mieszkania. Ale nic z tego, co sobie wyobrażała, nie wydarzyło się. To ona wpadała do domu z pracy, lekko szczęśliwa, że na nią czekają, i lekko zmartwiona, że musi jeszcze przygotować jedzenie i zrobić coś w domu. Koła wracał do domu wcześniej. Do czasu, gdy przeprowadził się do ukochanej. Zdecydował się zmienić pracę, ponieważ w banku był długi dzień pracy i wielu niezadowolonych klientów. Zaczął pracować jako kurier i w ten sposób mógł dostosować się do grafiku pracy Krysi. Poza tym teraz kurierzy zarabiają nawet więcej niż informatycy, a to było dla niego atrakcyjne. Ale nie wziął pod uwagę, że dla normalnej pensji trzeba też dużo pracować, a on nie chciał całymi dniami biegać z zamówieniami, więc wychodził na zmiany, kiedy mu było wygodnie, a przy złej pogodzie wolał zostać w domu. Nie był przyzwyczajony do gotowania, zwykle jadał fast foody lub półprodukty, co Krysia nie aprobowała, więc kuchnia leżała całkowicie na niej. Również oglądanie ulubionych filmików w objęciach nie wychodziło, ponieważ Kouli nie podobało się to, co podobało się jej. I innych drobnostek, które przynoszą szczęście, było niewiele. Faktycznie, ukochany usiadł Krysi na karku i powoli wysysał z niej soki. A żeby entuzjazm młodej kobiety nie wygasał, czasem urządzał romantyczne akcenty, zama sushi i zapalał świeczki. Nie było to takie trudne, a Krysia znowu topniała z zachwytu. Wszystko szło dobrze. Taki tryb życia odpowiadał Kouli i postanowił umocnić swoją pozycję, składając swojej dziewczynie oświadczyny. Krysia jednak nie wiedziała, co dzieje się w głowie ukochanego. Sama jeszcze nie otworzyła oczu i wciąż widziała w nim człowieka, z którym można zbudować szczęśliwą rodzinę. To, że ma niejasną sytuację z pracą, tłumaczyła tym, że szuka siebie. Pracował jako kurier tymczasowo, jak sam wyjaśniał. Odszedł z banku z ważnego powodu. Mało pieniędzy, dużo upokorzenia. Krysia nie miała nic przeciwko temu, że zmienił pracę. Nie to, że jeszcze szuka, dorabia, pokazywała go tylko z lepszej strony. Nie była świadoma, że w rzeczywistości nie było tak, jak jej opowiadał Koła. Nawet nie zastanawiała się jeszcze, że chce się szybko wyjść za mąż. Nie było to w jej najbliższych planach. Wciąż za mało się sobie przyglądali. Podczas gdy młoda kobieta pogrążona była w pracy, jej chłopak Można powiedzieć, odpoczywał i snuł swoje plany. A ona była tam bardziej jako finansowa gwarancja ich dostatniego życia. Koła nie spieszył się z dzieleniem się swoimi planami, zamierzał sprawić swojej wybrance niespodziankę. Najpierw jednak musiał ją poznać z mamą i siostrą. Nie to, że oczekiwał ich aprobaty, sam już wszystko postanowił. Po prostu chciał pokazać, że szanuje tradycję, aby jego przyszła żona rozumiała powagę jego zamiarów. Jednak Koła nie wziął pod uwagę, że plany, które dotyczą również innych ludzi, powinny uwzględniać interesy wszystkich stron, aby nie było komplikacji. On liczył na to, że zarówno żona będzie w domu, jak i jego rodzina będzie mogła wyjść z pracy. Ale przecież zdarzają się nieprzewidziane sytuacje. Z punktu widzenia młodego człowieka wszystko wyglądało jak najbardziej wygodnie. Aby jego mama i siostra nie miały kłopotu, ustalili, że on przyjedzie po nie samochodem. Tym bardziej, że matka powiedziała, że nie mogą zostawić babci samej, trzeba ją będzie zabrać ze sobą. A jak osiemdziesięcioletnia osoba, która od piętnastu lat nie wyjeżdża dalej niż do przychodni, pojedzie środkami komunikacji publicznej? Rodzina mieszkała w sąsiednim mieście, czterysta kilometrów od nich. Kouli nie było samochodu, ale często brał auto swojej ukochanej i tym razem liczył, że Krysia nie będzie miała nic przeciwko. To była sobota, ona nie pracuje, samochód jej niepotrzebny. Nie tylko pomoże swoim wygodnie do nich dojechać, ale też pokaże wszystkim, jaki jest fajny za kierownicą niemal własnego auta. Patrząc na to całościowo, nie ma sensu, aby jego rodzina przyjeżdżała na jeden dzień z takiej dalekiej odległości. Postanowili, że wtedy zostaną na tydzień, a w następną sobotę Koła odwiezie ich z powrotem, również samochodem przyszłej żony. Czy młody człowiek myślał, że musi prosić o zgodę ukochanej? To jego rodzina i Krysia musi się przyzwyczajać. I może by nic nie powiedziała, ale wyszła niespodzianka. Gdy nadeszła ta sobota, Kole obudziło zamieszanie ukochanej. Wstała wcześnie i gdzieś się szykowała. Kochanie, a ty dokąd? Zapytał sennie. Tak, pilnie wezwali mnie do pracy, westchnęła Krysia. Nie chciałam cię budzić. Po obiedzie porozmawiamy, spóźniam się. Koła był zaskoczony i zapytał, czy nie pojedzie samochodem. To było czysto retoryczne pytanie, ponieważ Krysia zawsze jeździła do pracy samochodem. Młody człowiek musiał więc odsłonić karty. Powiedział, że dziś ma przyjechać jego rodzina i już ustalił, że zabierze ich samochodem. Zatem odwołaj, przenieś na inny dzień. Zdenerwowała się Krysia, albo niech jadą pociągiem. I tu Koła po raz pierwszy podniósł głos. Powiedział, że nie będzie zmuszał swojej babci do trzęsienia się w pociągu i niczego nie odwoła. Czekają na niego, jego bliscy chcą poznać jego dziewczynę, zobaczyć ją. A będzie to wyglądać dziwnie, jeśli wszystko odwoła. Wytłumacz im, oni muszą to zrozumieć, zaproponowała Krysia. Ale Koła wolał tłumaczyć się nie ze swoją rodziną, a z przyszłą żoną.
Powiedział, żeby ona jechała do pracy autobusem, to logiczniejsze rozwiązanie. Gdy jego wybrana odmówiła, tłumacząc, że się spóźni, Koła powiedział, żeby wtedy dała mu swoją kartę i on wynajmie samochód. Chłopak był zdenerwowany, a Krysia ze zdziwieniem słuchała jego pretensji. Ale tym się nie skończyło, bo oświadczył, że na przyjazd jego rodziny trzeba się przygotować, przygotować jedzenie, bo oni będą głodni i zmęczeni po drodze. Ponadto chce, aby jego bliscy widzieli, jaka jego dziewczyna jest gospodarna. Krótko mówiąc, zadzwoń do pracy, powiedz, że dziś nie możesz, to w końcu twój wolny dzień, zażądał Koła. Krysia była zaskoczona i powiedziała, że wtedy straci pracę, więc na autobus do pracy i mam nadzieję, że zdążysz się przygotować na przyjazd moich. I pamiętaj, oni jedzą tylko mięso, na stole musi go być dużo. Młoda kobieta spojrzała na zegarek i zrozumiała, że dziś na pewno się spóźni. Ale to nie było najważniejsze, musi ona uporządkować sprawę ze swoim mężczyzną, który po prostu stawia ją przed faktem, że na jej samochodzie, w jej mieszkaniu, przywiezie swoją rodzinę na cały tydzień. Krysia zapytała, dlaczego tego z nią nie uzgodnił. A Koła niezadowolony burknął, że chciał jej zrobić niespodziankę. W ciągu tygodnia zbliżyłaby się do jego bliskich. Głupia, bo chcę ci zrobić oświadczyny, powiedział zaciskając zęby. A ty to wszystko zepsułaś. To wyznanie nie zrobiło na Krysi wrażenia. Tym bardziej, że nie spodobał jej się jego ton. W końcu Koła zaczął wpadać w histerię. Dopytywał się jej, czy w ogóle zamierza za niego wyjść, czy on dla niej nic nie znaczy. Jeśli tak, niech to powie. Młoda kobieta była w szoku. Na pewno nie takiego oświadczenia się spodziewała. Jakby jej robiono łaskę. Powiedziała, że Koła ma dziwne wyobrażenie o tym, jak prosić dziewczynę o rękę. Czyli musiałem na kolanach przed tobą klęczeć. Rozzłościł się Koła, Krysia stwierdziła, że musi iść do pracy i nie ma czasu na jego histerię. Wtedy Koła wybuchł i oświadczył, że pójdzie nocować do przyjaciela. Spodziewał się, że jego wybrana przyłazi do niego na kolanach, w końcu tak ją wytresował, że się o niego stara. Ale Krysia nie spełniła jego oczekiwań. Młoda kobieta przeanalizowała wszystko i zrozumiała, że chłopak po prostu ją wykorzystywał, dlatego nie zamierzała dłużej wyjaśniać z nim relacji, tylko po prostu zmieniła zamek. I dobrze, że wezwano ją tego dnia do pracy, bo wpadłaby w pułapkę Alfonsa. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę wesprzeć kanał lajkiem. To dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.